Już półmetek wakacji. Dziś odwiedziliśmy Klub dla Młodzieży Strefa prowadzony przez Stowarzyszenie Pomocna Dłoń, które w wakacje organizują czas swoim podopiecznym. Stowarzyszenie Pomocna Dłoń przy współpracy z Urzędem Miasta Racibórz zaprosiło do organizacji wakacji dla młodzieży Polską Akcję Humanitarną, która gwarantuje zaopatrzenie w posiłki dla wszystkich uczestników i opiekunów. Poza rozrywkami dzieci przychodzące do strefy mogą też liczyć na posiłki. Dzięki dofinansowaniu zajęcia są nieodpłatne.
Przede wszystkim dzięki środkom z Urzędu Miasta, a także dzięki dofinansowaniu z P A H. Dzięki temu dzieci mają codziennie śniadania e, oraz mamy możliwość wyjścia z dziećmi do restauracji na obiad e, raz, dwa razy w tygodniu.
Dzieci są bardzo zadowolone z organizowanych zajęć i nie wyobrażają sobie spędzania wakacji gdzieś indziej. Wychowawcy w klubie dla młodzieży Strefa bardzo dobrze wiedzą, ile znaczy odpowiednie zajęcie młodzieży wolnego czasu.
Za nami jest miesiąc wakacji z placówką wsparcia dziennego. E, w tym czasie wychodziliśmy na kręgle. E, była u nas policja, rozmawialiśmy na temat profilaktyki i zachowań w czasie wakacji. E, była także u nas Straż Miejska ze swoją grą uliczną. E, jak tylko dopisuje pogoda, wychodzimy z dziećmi na oborę. W czasie niepogody byliśmy też kilkukrotnie na naszym raciborskim H dwa O.
Od początku wakacji każdego dnia do strefy przychodzą dzieci, aby spędzać tu wolny czas, bawić się i rozwijać. Dzieci nie mogą narzekać na nudę.
Jak tylko d-, pogoda nam dopisuje, wychodzimy z dzieciakami na basen. Na pewno wyjście do kina przed nami, na pewno jeszcze raz pewnie odwiedzimy naszą kręgielnię raciborską. Um, I przypuszczam, że to będzie, to będzie tyle.
Młodzież wakacje spędza na zabawach i grach pod opieką doświadczonych opiekunów. Przypomnijmy, że Klub Młodzieżowy Strefa działa przy ulicy Żółkiewskiego. Tu też można uzyskać szczegółowe informacje dotyczące wakacyjnych zajęć dla dzieci.